Otwieramy prezentację, a następnie w opcji Wyświetl prezentację wybieramy widok prowadzącego. W bieżącej aktualizacji pojawia się mały zasobnik widoczny w dolnym lewym rogu ekranu. W domyślnym widoku mamy dostępne dwie strzałki do zmieniania slajdów. Reszta opcji jest ukryta. Po ich wywołaniu możemy zapisać sobie skróty klawiszowe lub od razu przejść do wybranej opcji. Uczestnikom lekcji możemy udostępnić możliwość zadawania pytań. Służy do tego specjalny moduł, do którego prowadzi wygenerowany link. Po jego kliknięciu słuchacze mogą wpisywać pytania. Prezentację udostępniamy w trakcie lekcji online. Udostępniamy uczniom moduł do zadawania pytań. Słuchacze mogą zadawać pytania lub formułować wypowiedzi, które nauczyciel widzi w czasie rzeczywistym w widoku prezentera.